Znajdujemy się w Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej, wspólnej książnicy dwóch uniwersytetów, Śląskiego i Ekonomicznego. Spotykamy się w czasie Tygodnia Bibliotek. To 19. już inicjatywa Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich, w którą CINiBA również w tym roku się włącza z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że świętujemy aktualnie 10 lat istnienia centrum i chcieliśmy Państwa szczególnie ugościć, organizując różnego rodzaju wydarzenia kulturalne, edukacyjne, przypominając o tym, że biblioteka jest otwarta i oferuje czytelnikom i użytkownikom wszelkie usługi. Dzisiejszy dzień jest poświęcony nauce polskiej wspólnie ze Stowarzyszeniem Nostra Patriumque Memoria, Historia na dotyk, z którym od kilku lat współpracujemy. Mówimy dzisiaj o wielkich naukowcach, nieznanych wynalazcach. Ten projekt jakby pokazuje tych Polaków, którzy zasłużyli się nauce, jednak nie do końca są powszechnie znani. I dlatego przedstawiamy ich sylwetki w wykładach, prezentacjach oraz filmach.
No i w trakcie tej konferencji pokazujemy materiały, które przygotowaliśmy, zarówno w postaci artykułów, ale przede wszystkim te filmowe. Chcieliśmy ten projekt filmowy zaprezentować, który filmy można zobaczyć na kanale Historia na dotyk na YouTubie. I dzięki temu też w trakcie konferencji pokazaliśmy, że to była taka epoka wielkich wynalazców, ale że była wcześniej, bo mówimy o na przykład naukowcu Witelo ze średniowiecza, potem z renesansu, później mamy tych naszych współczesnych, których opisaliśmy i sfilmowaliśmy, ale też udało nam się zaprosić, pokazać kilku naukowców współcześnie pracujących, których osiągnięcia są naprawdę wybitne, tak jak profesor Trautmann czy Artur Ekert z Oksfordu. No i a udało nam się zaprosić profesora Jemielitego z Centrum Nowych Technologii Uniwersytetu Warszawskiego, który jest chyba jednym z najwybitniejszych specjalistów od technologii mRNA. Ona się dzisiaj stała popularna dzięki szczepionkom i epidemii COVID, ale generalnie tutaj te prace zarówno w Polsce, jak i za granicą zmierzają w kierunku leczenia raka. Zaprosiliśmy także, nas tutaj odwiedził dr Jarosław Duda, który opracował metodę kodowania ANS. On to mądrzej pewnie ułoży, ale generalnie chodzi o to, że w przypadku przesyłu strumieniowego, czyli jeżeli coś oglądamy po prostu w sieci, to trzydziestokrotnie szybciej następuje przepływ tych danych, natomiast w przypadku zapisu JPG, to będą tak zwane XL, XPG, to jest trzykrotnie mniejsza zawartość. Na tę technologię wykorzystują Google, wykorzystuje Facebook, Te systemy operacyjne oparte na jądrze Linuxa, ale to będziecie może Państwo mieli okazję sami posłuchać doktora Dudę, to on lepiej to wyjaśni.
<laughs> Używając telefonu, używając komputera, prawdopodobnie nasze dane są zapisane którąś z tych metod, coraz częściej moją. Tak. Ta historia właśnie zaczęła się w mojej pracy magisterskiej w 2006. Pierwszy wariant, potem był taki wariant już bardziej praktyczny w 2007. I wtedy było jakieś pierwsze zainteresowanie, ale jednak była cisza, a dopiero w 2013 tak ruszyło tak naprawdę, więc drugi wariant wprowadziłem. I właśnie ludzie zaczęli się interesować, zaczęły pojawiać się pierwsze kompresory tak 2013-2014. A teraz jest właśnie i w jądrze Linuxa na przykład, i właśnie nowy obrazu, w Apple'a w całym sprzęcie, iPhone, Mac, kompresor DNA, taki kompresor CRAM, to prawdopodobnie będzie zapisany tą metodą i jeszcze dziesiątki innych kompresorów, więc coraz częściej jest używany rzeczywiście. Znaczy jeśli używamy elektroniki, to prawdopodobnie nasze dane są zapisane właśnie na końcu tą metodą ANS. To jest, problem jest taki, że trzeba, mamy w kompresji danych zamieniamy dane na ciąg symboli o zmiennych prawdopodobieństwach. Jeśli jest częste, to powinien mieć krótki ciąg bitów, jeśli jest rzadkie, to powinien mieć długi ciąg bitów. I teraz jest właśnie taka trudność, że czasami jest ilość bitów może być ułamkowa, na przykład półtora bita, pół bita. I do takich rzeczy właśnie moją metodą używa się w praktyce. Właśnie najpierw były metody takie, które używały pełnych bitów, potem było kodowanie arytmetyczne, które używało takich właśnie też ułamkowych, tak porządnie działało, a moje właśnie to robi tak jak to drugie, tylko że kilka razy szybciej. I dlatego właśnie wybiera to drugie.
Profesor Cybulski jest dzisiaj mało znanym naukowcem, mało znaną osobą, a jego odkrycia są bardzo istotne dla nauki w dzisiejszych czasach. Profesor Napoleon Cybulski był wybitnym polskim uczonym, który wynalazł fotochemotachometr, urządzenie do badania prędkości przepływu krwi. Również miał ogromne zasługi w badaniu nadnercza. Był odkrywcą adrenaliny i profesor Cybulski w kolejnych badaniach z jego współpracownikiem, uczniem i przyjacielem później, Alfredem Beckiem, prowadziły do odkrycia encefalografii. Profesor Cybulski był wielkim zwolennikiem dopuszczenia kobiet do studiów na kierunkach medycznych. Również uważał, że kobiety powinny brać aktywny udział w prowadzeniu badań naukowych. Był nominowany 3 razy do Nagrody Nobla. Charakteryzował się Niekonwencjonalnym, jak na tamte czasy, podejściem do nauki. Najpierw zauważał problem, a potem wymyślał, jak ten problem rozwiązać. To, co charakteryzowało jego badania, to była multidyscyplinarność. Praktycznie wszystkie dziedziny nauki, które pozwalały rozwiązać dany problem, były przez niego stosowane.
Adamiecki jest przecież inżynierem. Znaczenie Adamieckiego polegało na tym, że on w sposób bezdyskusyjny głosił konieczność porozumiewania się, czy wręcz jedności techniki i ekonomii. Usilnie i mocno akcentował konieczność przez inżynierów wiedzy ekonomicznej. Ekonomia, myślenie ekonomiczne, kalkulacja kosztowa, znajomość cen, które nie zależy od wytwórcy, tylko jest ustalane na rynku. To są pewne czynniki ograniczające i wyznaczające zarazem działalność technika, który bywa menedżerem, a najczęściej bywa odpowiedzialnym za proces wytwórczy, proces produkcyjny. I jakby do tego w dodatku później jeszcze dodał pewien rys humanistyczny. A mianowicie uważał, że tego człowieka pracującego należy traktować jako podmiot, nie jako część składową produkcji. I dlatego Adamiecki był gorącym zwolennikiem uruchamiania prac badawczych nad fizjologią człowieka pracującego, nad psychologią pracy. To są komponenty dodatkowe, które pozwalają mówić o Adamieckim nie tylko jako o techniku, nie tylko jako o ekonomiście, który wzmacnia działalność techniczną, ale także jako o humaniście, który człowieka pracującego traktuje jako całość, a nie jako jeden z czynników, jeden z elementów produkcji. Ford, ten przecież właściciel ogromnego imperium, był członkiem Instytutu Naukowej Organizacji Karola Adamieckiego. Także to były lata przełomu XIX i XX wieku i początek XX wieku. Wtedy mamy do czynienia z tworzeniem, z powstawaniem nauk o zarządzaniu. Adamiecki jest jednym z twórców właśnie tej dziedziny. No dziś zarządzanie i marketing to są niezwykle popularne kierunki, ale u ich podstaw między innymi leżała myśl, a zwłaszcza działalność Adamieckiego.